Oto Frederik i Rosemarie West, szczęśliwa para, zamożni rodzice, a także seryjni mordercy, którzy stworzyli własną komnatę tortur, gdzie katowali i mordowali niewinne młode dziewczyny. To historia o parze, która zniszczyła samą ideę rodziny. Och, usiądźcie wygodniej, drodzy, bo to jest naprawdę bardzo straszne. Prawo dziedziczenia to ten sam przypadek, kiedy dzieciństwo mocno wpływa na stanie się prawdziwymi potworami w przyszłości. Zaczyna się od samego początku. Fred West urodził się dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w małej wiosce Mockmarkle, Anglia, w rodzinie biednych rolników Waltera i Daisy West. Przez dziesięć lat matka Freda urodziła dziewięcioro dzieci, z których przeżyło tylko sześć, a Fred był najstarszym z nich. Jak już mówiłem, Westowie byli bardzo biedni, a utrzymanie rodziny było dla nich niezwykle trudnym zadaniem, z którym nie radzili sobie. Brak pieniędzy rodzice powinni rekompensować szacunkiem i troską o dzieci. Jednak to nie była metoda Westów. Od najmłodszych lat dzieci uczyły się, że aby przetrwać, muszą ciężko pracować. Fred wraz z braćmi zajmował się zbieraniem pszenicy i polowaniem na króliki, a jego siostry zbierały chmiel i jagody. Ojciec Freda był fanatycznym dyscyplinatorem, który starał się kontrolować każdy aspekt życia swojej rodziny. Matka zaniedbywała dzieci, zwłaszcza Freda. Chodziła z nim do szkoły, nawet kiedy chłopiec był już wystarczająco dorosły, aby iść tam samodzielnie. Kiedy miał dwanaście lat, doznał swojego pierwszego doświadczenia seksualnego. Razem z własną matką. Jego słowami w ich rodzinie to było normą. Ojciec regularnie spał ze swoimi córkami, tak samo jak matka spała z Fredem. Czy to jest jakiś żart? To jest jakiś żart. W wieku piętnastu lat rzucił szkołę i poszedł pracować na lokalną farmę. Po dwóch latach trafił do szpitala z powodu poważnego wypadku na motocyklu. Fred doznał wstrząsu mózgu i spędził osiem dni w śpiączce. Po powrocie do zdrowia wrócił do pracy. Ale teraz za nim ciągle podążały nagłe napady agresji. dwadzieścia cztery godziny Fred ponownie stanął w płomieniach i kolejny raz zapadł w śpiączkę, jednak tym razem tylko na dwadzieścia cztery godziny. To samo Fred West w swoich dwudziestu latach doświadczył tylko seksualnego i psychicznego przemocy ze strony rodziców, co stało się dla niego normą. Stałe braki finansowe, które przerodziły się w coś w rodzaju kompleksu produktywności, kiedy musisz ciągle pracować, inaczej po prostu nie przetrwasz. No i poważny uraz głowy fizycznie, które pomnożyło wszystko, co wcześniej przeżył dwukrotnie, a nawet trzykrotnie. Także niedawno, że już w tym wieku go po raz pierwszy aresztowano. Może lepiej powiedzieć, że aresztowano go po raz pierwszy dopiero w wieku dwudziestu lat, a nie wcześniej. A że był daleko od tego, co nazywamy adekwatnym. dwudziestu lat został oskarżony o molestowanie trzynastoletniej dziewczynki swojej siostry, która do tego czasu uciekła od niego.
On i historia dzisiaj. Kiedy Freda dopadli w policji, spokojnie przyznał, że od kilku lat nie tylko zajmuje się swoją siostrą, ale także innymi dziewczynkami jej wieku. Policję najbardziej zbulwersowało jego pytanie, czy nie wszyscy tak robią? W ostatniej chwili siostra Freda zdecydowała się zeznawać przeciwko niemu w sądzie, przez co sprawa zakończyła się bez logicznego finału. dwadzieścia jeden lat Fred zaczął spotykać się z Katarzyną Costello. Dziewczyna zajęła się prostytucją i była już znana od jednego ze swoich klientów. Jednak to nie przeszkodziło młodej parze w zaręczynach w tym samym roku. Po tym przeprowadzili się do miasta Cambridge, gdzie Katarzyna urodziła swoją córkę, Carmen. Z powodu mieszanej rasy dziecka para nie chciała ujawniać jej tożsamości, dlatego mówili wszystkim, że ich dziecko zmarło przy narodzinach, a Carmen adoptowali na miejsce zmarłego dziecka. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku roku Katarzyna i Fred zostali rodzicami córki Anny Marii, ich pierwszego wspólnego dziecka. W tym okresie pan West pracował jako kierowca ciężarówki z mrożonkami. A jeśli dokładniej, to tym samym sprzedawcą mrożonek, Morozowem, który zawsze okazuje się głównym złoczyńcą w koszmarach. Zgadnijcie pana Mercedesa. Od razu zgadłem. Jeśli nie widzieliście lub nie czytaliście, zróbcie to. Tak to wygląda. Później pojawiają się podejrzenia, że ten furgonetka Freda została użyta, aby porwać i mordować dzieci. Nigdy jednak nie znaleziono na to konkretnych dowodów. Jego kariera zakończyła się tu po niemal czterogodzinnym ataku Freda na tę samą furgonetką. Nikt nie wie, ale ktoś zna. Teraz, aby uniknąć kary, porzucił swoją rodzinę i jak najszybciej przeniósł się do karawanu. Obszar, gdzie ludzie żyją w przyczepach kempingowych. Razem z nim przeprowadziła się przyjaciółka Katarzyny, Ann McFall i niania dzieci, Isa McNeil. Ostatnia zagadka, w jakich warunkach żyły dzieci, bardziej jak zwierzęta niż ludzie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku roku przyjaciółka i niania odeszły od Freda z powodu jego ciągłych, agresywnych seksualnych insynuacji. Pani McFall zostawiła Freda, ponieważ zaczęła się w nim podkochiwać i szybko zaszła w ciążę. Sama stała się pierwszą znaną ofiarą Freda Westa. W ósmym miesiącu ciąży Anne McFall zniknęła. Jak się później okazało, Fred West zabił ją, rozczłonkował jej ciało, wyciął płód z jej brzucha, po czym na podwórku zakopał wszystkie części jej ciała, z wyjątkiem palców, rąk i nóg. Zachował je jako trofea. Po zbrodni żył dalej jak dotychczas. Pracował na różnych budowach, ale z powodu kradzieży był ciągle zwalniany. Katarzyna tęskniła za dziećmi przez kilka miesięcy. Podczas swojej ostatniej wizyty matka przekazała wszystkie prawa do opieki nad domem swoim córkom, Fredowie. Tego samego Freda, od którego sama uciekła przez ciągłe zaniedbania. Teraz ten zdezorientowany i psychicznie niestabilny indywidualista został jedynym opiekunem dwóch dziewcząt. Jeden to oczywiście nie mogło skończyć się dobrze. Fred Holostiak nie pozostał samotny przez długi czas i wkrótce spotkał swoją żeńską wersję, Rose Letts.
Kim ona jest, że jest kobiecą wersją Freda? Rosemarie Legg urodziła się dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku roku w Northamie w Anglii, w rodzinie Williama i Daisy Legg. Jej matka cierpiała na przewlekłą depresję, którą stale leczono elektrowstrząsami, w tym także podczas ciąży. Istnieje przypuszczenie, że mogło to wpłynąć na rozwój jej córki jeszcze przed narodzinami. William Legg cierpiał na schizofrenię i wykazywał skłonności do przemocy, w tym seksualnej, wobec swoich starszych córek. Rose uważała to za coś normalnego, więc nie dziwne, że sama zaczęła molestować swoich młodszych braci, którzy mieli osiem dziewięć lat. Rose i Fred uważali, że ich rodzinne życie jest całkowicie normalne, myśląc, że tak wygląda to w innych rodzinach. No cóż, wszyscy dwudziestolatkowie molestują trzynastolatki. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku roku Rose po raz pierwszy spotkała Freda Westa w piekarni, gdzie wtedy pracowała. On miał wtedy dwadzieścia siedem lat, a ona piętnaście. Taka różnica wieku najwyraźniej nie przeszkadzała Fredowi, a wręcz przeciwnie. Choć Fred mógł postrzegać Rose jako niewinną ofiarę, okazało się, że wiele ich łączyło. Jeden to nie była ofiara, raczej partnerka. Kiedy Fred zaczął naciskać na powiedzmy bliższe znajomości, dziewczyna nie tylko nie odmówiła, ale sama proponowała mu nowe i bardziej zaawansowane formy zaspokajania pragnień. Nie dziwne, że z takim zestawem wspólnych pragnień i dewiacji para zaczęła spotykać się bardzo szybko. Wszystko zakończyło się momentalnie, jakby to się nigdy nie zdarzyło. Rosemary często odwiedzała przyczepę Freda i marzyła o fragmentach Anu Marii. Wkrótce porzuciła swoją pracę w Kremnicy i zaczęła pracować jako niania dla swoich wnuków. Batko Róż odrzucił Freda. Zwróciła się nawet do służb społecznych, by umieścić dziewczynę w domu dla problematycznej młodzieży. Spędziła tam nieco ponad miesiąc, do swoich szesnastych urodzin wtedy ją wypuszczono. Wtedy Fred i Róża zaczęli razem mieszkać. Ci dwoje, jako przedstawiciele być może najgorszych rodzin w Anglii tamtego czasu, stworzyli swoją własną rodzinę z własnymi rodzinnymi wartościami, które były dla nich normą w dzieciństwie. Tak wyglądała katastrofa na jej początku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku roku Rose Mori dowiedziała się, że jest w ciąży od Freda. Ojciec znienawidził ją jeszcze bardziej i ukarał, zabraniając powrotu do domu. Rose jednak nie przejęła się tym zbytnio. Fred, Charmaine, Anna Mori i narrator przeprowadzili się do Gloucester, zamieszkując przy Midland Road dwadzieścia pięć. W lipcu tego samego roku Rose urodziła ich pierworodne dziecko, Heather. Niedługo potem Fred znów trafił do więzienia na długie sześć i pół miesiąca za kradzież w pracy. osiemnaście zostawiła jedno z trzech dzieci i zaczęła surowo karać Charmaine i Annę Marię.
Traktowała ją jak matkę, mimo że dzieliło je tylko dziesięć jedenaście lat różnicy. Cokolwiek by nie mówić, nazywanie Rose surogatką matki czy przybraną babcią było bardzo trudne. Dziewczynki jej unikały, zwłaszcza Charmaine, która była silną osobowością i wyrażała niezadowolenie płaczem lub prośbami o pomoc. Rose próbowała ją zdyscyplinować, ale była ignorowana jak drewniana łyżka. W marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku roku Charmaine trafiła do szpitala z poważną raną na nosie. Rose tłumaczyła to jako nieszczęśliwy wypadek w domu, ale dziewczynka zniknęła nagle w czerwcu. Sąsiedzi zaczęli pytać Rose, gdzie jest Charmaine, a w odpowiedzi usłyszeli, że jej biologiczna matka zabrała ją do siebie. Ciało Charmaine w tym momencie było ukryte w piwnicy ich domu, jednak nie leżało tam długo. dwudziestego czwartego czerwca Fred West wyszedł z więzienia i wrócił do domu. Jeden, pierwsze co zrobił, gdy dowiedział się o śmierci swojej przybranej córki, to zakopał jej nagie ciało na tyłach podwórza, wcześniej odcinając jej palce u rąk i nóg. Nie przeszkadzało mu ani to, że dziecko zmarło, ani to, że zginęło z jego córki. Wtedy Fred opowiedział Rose o swoich przeszłych zbrodniach. Para odkryła jeszcze jedną wspólną pasję – sadyzm. W sierpniu siedemdziesiątego pierwszego roku Katarzyna przyjechała do Freda, aby sprawdzić swoje dzieci. Kobieta zauważyła tylko jedno dziecko, zanim Fred zmusił ją do wejścia do swojego samochodu, uniemożliwiając podniesienie alarmu. Po tym, jak najwyraźniej zniszczył ciało, odciął sobie palce i zakopał je w ogrodzie. Obok jego poprzedniej ofiary, Ann McFall. Po śmierci dziewczyny, za pomocą pewnych machinacji, Fred zmienił w dokumentach swój status na rozwiedziony. dwudziestego dziewiątego stycznia siedemdziesiątego drugiego roku roku poślubił Rose. Krótko potem para przeniosła się do trzypiętrowego budynku na południowej ulicy Cromwell Street dwadzieścia pięć, który później stał się znany jako dom tortur i śmierci. pierwszego czerwca Rose urodziła ich drugą wspólną córkę. Od dnia jej narodzin dziewczynkę nazwali May June. W ciągu następnych jedenastu lat Rose urodziła jeszcze osiem dzieci, przynajmniej trzy z nich nie były od Freda. Abby kupił budynek w mieście, a Westy zaczęli szukać sposobów na zarobek, które prawdopodobnie szybko znaleźli. Zaczęli wynajmować pokoje na drugim i trzecim piętrze swojego budynku, co zapewniło im pasywny dochód. Jednak to nie było wystarczające. Wtedy Fred stworzył pokój Mandy na górze. W niej Rose pod fałszywym pseudonimem zaczęła oferować usługi intymne. Pokój miał wszystko, co było potrzebne, a nawet więcej. Wielkie lustro do obserwowania sąsiedniego pokoju i specjalna lampka, która świeciła na czerwono, kiedy Mandy miał klienta. Ostrzegała dzieci, by nie wchodziły do pokoju matki. Fred pragnął, by jego żona miała więcej klientów. Zamieścił nawet reklamę i usługę w lokalnej gazecie, ale nie przyniosło to znaczącego przychodu. Rose ze swoją psychopatią, nimfomanią i sadyzmem była bardzo zadowolona z podobnej pracy matki. Przyjmijmy, jak wskazano w większości źródeł. Fred cieszył się takim biznesem, często obserwując przez dziurkę w drzwiach, co się dzieje w pokoju, a nawet sam brał w tym udział.
Podobnie jak Fred, Rose często przyjmowała u siebie własnych klientów, zarówno mężczyzn, jak i kobiety. Podczas seksu z kobietami Rose okazywała się sadystką, która czerpała przyjemność z pełnej dominacji. Westowie gromadzili całą kolekcję przedmiotów, które miały zapewnić im kontrolę nad swoimi partnerami seksualnymi. Były to page, bandaż, zabawki, zdjęcia i filmy z przemocą seksualną, w tym nad nieletnimi. Jeden nawet zwierzętami. Wszystko to prowadziło do jednego – obsesji Freda i Rose, aby poniżać i dominować nad kobietami, które przekroczyły, dorosły po prostu w ich zasięgu. Jak można się domyślić, atmosfera w domu bardziej przypominała burdel niż rodzinne mieszkanie. Około siedmiu lat dzieci musiały wykonywać prace domowe, a w przypadku ich niewykonania były często karane. Za fizyczne przemoc wobec dzieci przeważnie odpowiadała pani Róża, która mogła kogoś z nich pobić po prostu dlatego, że miała zły humor. Nawet Freda to czasami spotykało. W tym samym czasie zaczęli przygotowywać swój podwórko, które nazywali pejoratywnie podziemiem. Rzeczywiście dla tych klientów, których nie chcieli wypuścić na żywo. Mówiąc inaczej, testowali go na własnych dzieciach. We wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku roku Fred i Rose udali się do piwnicy razem z Anną Marią, gdzie zmusili dziewczynkę do rozebrania się. Rose ją trzymała, podczas gdy Fred skręcał się nad dziewczynką. Rose to tak wyjaśniła.
Przykro mi, ale wszyscy tak robią. To praca ojca. Nie przejmuj się, nikomu o tym nie mów.
Po takich wydarzeniach oprawcy mogli szukać dla siebie nowej ofiary. Nową ofiarą została siedemnastoletnia Karolina Owens, która tymczasowo mieszkała u nich jako niania. Gdy zdała sobie sprawę, że jest w niebezpieczeństwie, uciekła z domu, ale nie dali jej tak łatwo odejść. Gonili ją i namawiali do powrotu, a kiedy to nie zadziałało, wrzucili ją do piwnicy, związali i oddali na pastwę swojego psa. Przez dwa dni bili, torturowali i stopniowo zmuszali do samobójstwa. Ale po namowach zdecydowali się wrócić do pracy jako nianki. Karolina wykorzystała okazję do ucieczki, ale zgodziła się na propozycję. Przebywała u nich jeszcze kilka dni, a potem przy pierwszej okazji uciekła przez tylne drzwi budynku. Zatrzymali podejrzanego o napad, uszkodzenie ciała i porwanie. Przed sądem Karolina zdecydowała, że nie może zeznawać przeciwko nim, a wszystkie zarzuty zostały wycofane. To było bardzo blisko, żeby trochę przesadzić i zostawić te potwory gnijące w więzieniu do końca życia. Ale wyszli na wolność i nauczyli ważną lekcję. Nie można pozwolić ofiarom wyjść spod kontroli. W kwietniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku do budynku na ulicy Cromwell pojawiła się Linda Gough. dziewiętnaście latka romansowała z dwoma współlokatorami mężczyzny. Często do nich wpadała, a potem przeniosła się do budynku na stałe. Ostatnie, co zobaczy w swoim życiu, to upadek tego złowieszczo wyglądającego budynku i dwóch zdeprawowanych mieszkańców, którzy nad nią krążą. Fred i Róża zawiesili dziewczynę na hakach do drewnianej belki. Aby stłumić jej krzyki, owijali całe jej ciało pakową folią i wkładali małą rurkę do jej nosa, aby umożliwić jej oddychanie, aby dziewczyna nie umarła od razu.
Tym razem ofiara nie przeżyła. Linda zmarła z wstrząsu podczas przetrzymywania w piwnicy domu na Cromwell Street. Jak zawsze, Fred rozczłonkował ciało, zabrał sobie trofea i pochował je, ale tym razem pod garażem, w widocznym grobie. Po kilku tygodniach matka Lindy przyszła szukać swojej córki, ale poczuła coś dziwnego. Była dzieckiem, więc wyrzuciliśmy ją z mieszkania kilka tygodni temu. Później, w tym samym roku, miesiąc po tragedii, w piwnicy znaleziono ciała dwóch kobiet, Carol Ann Cooper i Lucy Partington. Obie zostały porwane na przystankach autobusowych, prawdopodobnie, aby przewieźć je do domu. Carol i Lucy zostały uwięzione i brutalnie pobite w piwnicy Westów, po czym zostały pochowane w tej samej piwnicy pod podłogą. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku roku ofiarami padły dwudziestojednoletnia szwajcarska studentka Teresa Siegenthaler i piętnastoletnia sierota Shirley Hubbard. Westowie podstępnie wybrali obie ofiary na drodze. Podobnie jak poprzednie, Teresa i Shirley zostały zamęczone na śmierć, a następnie pochowane pod podłogą w piwnicy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku roku ofiarą stała się Vanita Mott, która od dwóch lat wynajmowała pokój u Westów w budynku na Cromwell dwadzieścia pięć. Nie wiadomo, czy podejrzewała coś o zbrodniach w piwnicy, bo inaczej na pewno by dawno stamtąd uciekła. W kwietniu tego roku zerwała kontakt z przyjaciółmi i rodziną. Następnego dnia zniknęła z domu. Mimo że wszyscy zauważyli jej nieobecność, nikt nie zgłosił tego na policję lub o tym nie mówił. No cóż, zniknęła i zniknęła, resztki wanilii będą pod podłogą w piwnicy. Znowu. Po tym Fred i Róża zrobili przerwę na trzy lata. Prowadzili swoje najlepsze życie, pełne fizycznego i seksualnego przemocy nad dziećmi, spontanicznych i niezamierzonych ciąż, prostytucji i innej zdeprawowanej romantyki, którą tak kochali ci dwaj odrzutki. W tym okresie do Westów przybył brat Rose. Zaczęło się od tego, że przestał nienawidzić córkę i zdecydował się pobłogosławić jej związek z Fredem. Nie jest to dziwne. Naprawdę przyszedł, bo dowiedział się o fortunie Mandy i chciał skorzystać z jej usług. Znowu jednak ta rodzina przekracza granice rozsądku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku roku Fred i Rose mają córkę o imieniu Shirley Anna Robinson. Stoją sami jak partnerzy, a kobiety dowiadują się o ciąży mniej więcej po godzinie. Rose i Shirley decydują się urodzić i wychować dzieci razem jako rodzina, co jest dla nich przyjemną nowością. Ale w pewnym momencie cały ten jasny obraz po prostu się rozpadł. Rose urodziła swoje dziecko, po czym sama zabiła Shirley, która była w ósmym miesiącu ciąży. Po czym zakopała jej ciało w ogrodzie za własnym domem. W siedemdziesiątego dziewiątego roku Rose straciła syna, tego samego, którego tak bardzo kochała. Gwałcić, bić i generalnie nienawidzić prawie całego jej życia. Ale tak jak w tym kraju to było normą, Rose bardzo przeżywała swoją stratę. Jeden, aby zatłumić ból, wydaje się, znalazła wieczne rozwiązanie – zabijać. szesnaście lat, kiedy zaczęła pracować w budynku na Cromwell Street dwadzieścia pięć nianią dla licznych dzieci Westów.
Niedługo przed siedemnastymi urodzinami zniknęła, a Westowie dodali kolejny grób do swojego podwórka. W tym samym roku ich starsza córka Anna Maria, która cierpiała z powodu ciągłego przemocy i molestowania ze strony ojca, uciekła z domu. Po śmierci najstarszego dziecka, dziewięcioletnia Heather, stała się głównym obiektem zainteresowania Freda i Rose. Postępowali z nimi tak samo jak z innymi ofiarami, tylko ich nie zabijali. Ta ciągła tortura dziewczynki trwała jeszcze siedem lat. W podziemnym świecie Heather próbowała znaleźć pracę, aby mieć możliwość ucieczki z domu. Złożyła podanie o pracę jako sprzątaczka, ale jej odmówiono. O tej próbie ucieczki dowiedziała się Rose i nie zamierzała jej to tak łatwo odpuścić. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku roku Heather West, pierwsze dziecko Freda i Rose, stała się ich ostatnią ofiarą. Dziecko zmarło w wieku szesnastu lat. Aby ukryć jej ciało, Fred poprosił Stevena, ich syna z Rose, aby wykopał w ogrodzie dół na rzekome drzewko. Chłopiec zrobił wszystko, co ojciec kazał i dopiero po pięciu latach dowiedział się, że pomógł kopać grób własnej siostrze. Zniknięcie Heather prawie zatuszowano, ale ślady pozwoliły odnaleźć prawdę. Dziewczyna dostała pracę i poszła tam pracować. Potem coś się skończyło i teraz żyje tam swoim życiem. Następne pięć lat Fred i Rose kontynuowali życie tak samo, jak żyli do tej pory. Przekształcili pierwsze piętro swojego budynku prawie w pełnoprawny burdel, często zamykając dzieci w piwnicy, po prostu aby nie przeszkadzały w pracy. Dziecięce rysunki na ścianach zostały wykonane przez nie same, aby skrócić czas i jakoś upiększyć szary i nieprzyjemny piwnicę. Wygląda na to, że w tym okresie nie zabili ani jednej osoby, jednak jest to tylko dowód na ich zepsucie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku roku Fred według swojego zwyczaju nazwał jedną ze swoich córek imieniem Lucius. Kiedy dziewczyna w łzach opowiedziała o tym matce, ta tylko odpowiedziała, że sama na to zasłużyła. Po tym Rose pomagała Fredowi robić to z Lucius raz za razem. Pewnego razu człowiek nawet nagrał to na kamerę. Dziewczyna nie zaczęła mówić o tym w szkole i powiedziała jednemu ze swoich przyjaciół, a potem przekazała jej słowa matce. Tak, w końcu policja zwróciła uwagę na Westów. Fred został aresztowany za porwanie Louisa, a Rose za przemoc wobec dzieci. Ale to był tylko początek śledztwa w sprawie Westów. Jakiekolwiek próby dotarcia do ich dzieci były nieskuteczne, ponieważ wszystkie były nauczone nie mówić o tym, co dzieje się w domu. W dziewięćdziesiątym czwartym roku w ogrodzie Westów znaleziono szczątki dwóch rozczłonkowanych ciał. Fred natychmiast przyznał swoją winę wobec ich śmierci i wskazał policji, gdzie szukać resztek innych swoich ofiar. Teraz w piwnicy budynku na Cromwell znaleziono szczątki dziewięciu kobiet. W ogrodzie budynku na Middle Street Charman i w sadzie, na który wskazał Fred, znaleziono szczątki jego pierwszej żony Catherine Costello, a także jego kochanki Ann McFall. Podczas gdy jedna z ofiar Freda opowiadała o swoich doświadczeniach, inna, Rose, cały czas milczała i próbowała przekonać policję, że sama była ofiarą. Chociaż było bardzo trudno uwierzyć w to, w tym samym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku roku odbył się proces, podczas którego Fred został dwanaście morderstw, a Rose za dziesięć pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku roku Fred West popełnił samobójstwo, wieszając się w celi przed ogłoszeniem wyroku. W lipcu tego samego roku Rose otrzymała wyrok. Dożywocie bez prawa do zwolnienia, który nadal odbywa. Cóż, to naprawdę koszmarna historia. Szczerze mówiąc, to po prostu istny koszmar. Mimo to spotkajmy się jutro. Jutro będzie ostatnie wideo tego miesiąca, więc czekajcie. O dwudziestej zero zero do zobaczenia jutro. Wszystko dobrze. Kocham. Całusy. Krótko mówiąc, do zobaczenia. Bla.